No dostałam taką misję, że wiecie, od A do Z muszę jakby ogarnąć ten odcinek, żeby miał ręce i nogi. A ja nigdy nie mam żadnego scenariusza i nie wiem, co gadam. I Wojtek potem siedzi i musi to <laughs> montować.
No i czekamy na naszą jakże jaśnie panią księżniczkę, która jest właśnie w toalecie. Justyna! My już jesteśmy gotowi od godziny.
Tak!
Wyszykowaliśmy dwa dzieciątka. Julo. Witko. Ja dzieciątko jeszcze nie wyszykowany, bo bez koszulki. Wituś to sobie tak leży. Zaraz zażyje sobie spaceru. Jak zwykle jest zadowolony. Wituś jest zadowolony?
Tato.
Rozebrałeś ją?
Tata.
No tata ma ją poubierać?
Tak.
No to za chwilkę, połóż ją na stół. Kurczę, a to co? Za blisko fotel. No dwa foteliki to już jest za dużo. Witek jest troszkę grzeczniejszy od ciebie, widzę.
Tak.
Dlaczego? No. Siadamy, jedziemy na spacerek. Na plac zabaw jedziemy?
Tak.
Chcesz się bawić na placyku?
Tak.
No to super. Z Witkiem?
Nie.
Sam? Witek sobie jedzie z bratem. Ciotka wiezie, wujek też musiał pokazać, jaki jest ninja. Ciotka, dobrze, wyprostuj się ciotka, bo to musisz, wiesz, się prezentować i...
Będziemy tego cieli, no.
No właśnie, nie będę tego dwa razy montował. O, piwko, proszę bardzo, nie wypite. Bo bezalkoholowe, ktoś się pomylił może. <laughs> Mówi taki...
Próbował.
Ty, ale, ale trochę było wypite, to musiało go dobrze suszyć,
Ej, ty kupiłeś zero.
Nie, on spróbował i on mówi, nie,
że... No tak, ale,
Tak
takiego gówno.
ale jakiego nawet pierwszego łyka musiał zrobić, bo tam
jak ten, Malejczyk.
No, o to, on się zapomniał, myślał, że pije normalne.
prawie pół piwa nie ma. Myślał, że normalnie stada, to...
No.
Co to? Gdzie to są? I tak... Tak się prawie udusił.
Organizm nie przyswoił, mówi, mówi nie.
Mówi, co to, to nie, nie.
Piwerko bez alkoholu.
Na bank to była pomyłka. To była na bank pomyłka.
No, sto procent. O? Co? We? Jesteś cały mokry. No. Już całe portki mokre. No i co teraz? Dawaj na pełnej. Wjeżdżasz, Dupciu? Wjeżdżasz? To w sam środek. Celujesz? Trafisz w sam środek?
Wow!
Właśnie patrz.
Chłopczyk, dziewczynka, dziewczynka i chłopczyk. Niebieski i różowa i Adaś. I Lulek. Piątka. <laughs> Ale ci dał piątkę.
Lulek gdzieś zobaczy czołgi?
Małe dzieci i duże dzieci. Jak widzicie, każdy znajdzie tu coś dla siebie, nie Julo?
Tak.
To trzeba zamknąć.
I jak napompujesz, to co się stanie? Nie wiadomo.
Będziemy obserwować.
No i to chyba tylko ją spuścisz i nic się wie, wiele.
No czekaj, nie, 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 bo tutaj...
Wentylator taki jest.
Co to zrobi?
Zbiornik jest pełny.
Jeszcze troszeczkę, co? Czy już pełno?
Nie wiem, może byśmy...
Jeszcze?
Dawaj, odpalamy.
To co?
Odpalamy.
trzy, dwa, jeden, zero. I co to zrobi? O, ale efekt.
No i tyle? I pełny zbiornik napompowałeś, żeby się wylała tu woda? Powinien być taki związek przyczynowo-skutkowy, że tu się kręci, to tam się coś dzieje.
To zostawimy.
Widziałeś, co Julek zrobił?
Co?
Przedstawił Witka, żeby widział, jak Julek pompuje.
O, patrz, jak.
Ojciec z matką. Znaczy to nie jest to, ta sama rodzina ani nic, ale to jest ojciec, a to matka. I to jest jedno nowe dziecko i drugie świeże.
Tak.
Świeżaczek.
I, i chłop ma dwójkę dzieci, jedno świeże nowe, drugie już takie lekko odchowane. Bardzo to jest dramatyczna historia i jest ona po poważna na faktach, tak.
Ale prawdziwa.
Kobieta tego pana złamała nogę tuż przed narodzinami.
No, na schodach. Na schodach.
Ile leżała w szpitalu?
Cztery tygodnie prawie.
Bez dziecka.
Bez dziecka, no.
Dziecko leżało w twoich ramionach.
Tak. Karmiłem, bawiłem, przebierałem, usypiałem.
Cudowny człowiek, cudowny człowiek, mężczyzna.
No. Ale była pomoc.
My, tak, była pomoc, mężczyzna na złoty medal.
Już chcę do domu.
Kto do domu? Kto do domu? Mamy dopiero dwie i pół minuty materiału, Julek. To jeszcze musimy tu siedzieć trochę.
Tato.
Nie, co ja z tego zmontuję, chłopie.
Ja nie umiem jechać.
Dawaj, Juja.
Czekaj, czekajcie. Czekaj, bo ja będę gdzieś indziej. Wow, ty idziesz.
To nie wywal się, Adasiu, za te...
Wow.
Ło, ale szybko. Dawaj. No, na górę? No to dawaj. Tutaj, stąd. Stąd chcesz zjechać?
Ej, czekajcie.
To chyba, to chyba jest mało bezpieczne. No co? Zjeżdżasz? Uwaga!
Justyna, jak było?
Super, fajnie.
Ej, patrz, jakie to jest piękne miejsce, ta kopalnia Sośnica. Teraz tak przejeżdżamy. Jakby to tak zrewitalizować, jak w Czechach jest to miejsce, nie? I takie zrobić z tego muzeum.
No. Nie możemy to powiedzieć, bo jesteśmy ze Śląska.
Bo jeszcze mieszkałem na, no właśnie, mieszkałem na Śląsku i się powiedzieli, że, że pozamykali te wszystkie kopalnie, to by nas zjedli widzowie, youtubero widzowie, ale kurde, wpakować to kilka dobrych baniek i zrobić z tego taką, taką na skalę, na skalę, kurczę, miasta, kraju.
Tak. Takie restauracje tam, nie? Takie w ogóle fajne.
No. Uwaga, szukamy inwestora, mamy pomysł, mamy plan i szukamy inwestora, żeby zrewitalizować kopalnię Sośnica i zrobić z niej piękną rzecz. Zapraszamy wszystkich inwestorów. Mamy dużo pomysłów, niewiele pieniędzy, dlatego jeśli macie dużo pieniędzy, odzywajcie się do nas.
Zapraszamy. <laughs>
My wam rozlokujemy te pieniądze, zreinwestujemy i oczywiście zarobimy tyle, żeby każdy był zadowolony. Tu kolejny plac, tu bym, o, przy tym jeziorku to bym zrobił takie miejsce jak sztauwajery.
No. A tu jest pole golfowe tam dalej, nie?
Po jednej stronie pole golfowe, a po drugiej takie sztauwajery jak w Katowicach, leżaczki, kontenery. Proszę bardzo, kolejny pomysł i kolejne pieniądze nam są potrzebne.
Udało mi się wyjść z domu. Wyjście z dwójką nie jest takie proste. Moi rodzice stwierdzili, że mam mało wózków i mało dzieci, także wczoraj Juleczek dostał od babci i od dziadka nowego dzidziusia. Pokaż, jak on się nazywa? Bing, tak? No, także jeszcze jeden wózek mam do ogarnięcia. Ale co tam, damy radę, nie Julek? A Wojtek dzisiaj z rana jechał nagrywać, więc no nie miałam pomocy. Także wzięcie samego prysznica jest hardcorem, a wyszykowanie się to już w ogóle jest kosmos. Okulary mam na nosie z tego względu, że spałam dzisiaj może jakieś trzy godzinki. Witek daje popalić, zaczął mieć kolki, także jest zabawnie. A jedziemy do fryzjera, słuchajcie. Pierwszy raz z Juleczkiem jedziemy do fryzjera. Idziemy na spacerek. Jesteśmy już pod fryzjerem. Julek jakoś nie ma chyba humoru, więc na przekupstwo został kupiony wafelek. Idziemy się obciąć. Idziesz do pani fryzjerki? Albo pana fryzjera, nie wiem w sumie.
Nie.
Cieszysz się?
Tak.
Patrz, jakie masz długie włosy. O Jezu.
Tak.
No jeszcze drugą stronę pokaż. Takie długie masz włosy. Zaraz ich nie będzie. Fajne? Taki grzeczny jesteś?
Tak.
<laughs> Taką minę ma.
Lubisz nagrody? Co?
Nie lubisz nagród? No to mama chyba nic nie kupuje, tak?
No to mama, zobacz, jak tanio obskoczysz.
Jaki jest skupiony. Tutaj bez zmian. Julek jak siedzi, <laughs> tak siedzi, że nie rusza. Halo, Julek. Jest fajnie? Pomachasz do taty?
Pomachaj tacie, co?
Pomachaj tacie.
Pomachaj tacie rączką.
Nie? Wow. W nagrodę idziemy po soczek. Julek, a chodź, dobrze, tam idziemy, tak. A pokaż się, jak ty wyglądasz. Pokaż, jak ty wyglądasz fajnie. Fajnie było u fryzjera? Mhm. Juleczek u fryzjera był bardzo, bardzo, bardzo grzeczny, ale on generalnie na sesjach zdjęciowych i takich rzeczach po prostu się nie rusza nieruchomo i czeka. A ja dzisiaj mam tak zwariowany dzień, bo rano zadzwonili do mnie z przychodni, że mamy jakąś wizytę patronażową. E, szybko zawiozłam Julka do dziadków. E, no i my teraz z Witkiem przyjechaliśmy tutaj do lekarza, zbadać się wszystko, nie wiem, o co chodzi. Tak chyba, żeby poznała dziecko pani doktor. Lecę, bo e, wszyscy myślą, że mamy grzeczne dzieci, ale po prostu nie nagrywamy, jak płaczą, no bo... Ja właśnie teraz miałam kryzys i całą drogę z, od lekarza <laughs> do domu Witek płakał, bo był już tak głodny. A stwierdziłam, że no nie będę go karmić w przychodni ani w aucie, bo mamy dalej problemy z ulewaniem. Więc w ogóle dla mnie stresujące jest yy, jazda z nimi. Yy, już się trochę przełamałam i jeżdżę, ale dalej tam z tyłu głowy boję się, że on mi się zakrztusi w aucie. Witek waży trzy osiemset pięćdziesiąt, czyli w sumie tyle, co yy, Julek jak się urodził, a nam stuknął już miesiąc, także jest dobrze. Chłopak przybiera, jest zdrowy. I w ogóle y, chciałam wam powiedzieć, że z fryzjerem, umówieniem fryzjera to nie jest takie hop siup, jak się mogłoby wydawać, bo po prostu z terminami jest jakiś hardcore w Gliwicach. No i w ogóle w tych wszystkich takich znanych barberach, ja nie chodzę, no ale wiecie, Wojtek tam zalicza często. E, terminy wiadomo, kosmos, ale druga sprawa to cenowo. Nie, że jestem jakąś tam, wiecie, słuchajcie, złotówą, ale no obcięcie dziecka to jest, wiecie, Julek był na tym, dzisiaj na tym autku, no nie wiem, z cztery minuty. No i w tych takich, wiecie, fancy miejscach obcięcie dziecka to w granicach pięćdziesiąt złotych. No i dzisiaj w ogóle byłam u fryzjera, którego mi polecał ktoś na Instagramie, bo zrobiłam ankietę. I w ogóle zapłaciliśmy dwadzieścia złotych, bardzo fajny salon, pani bardzo miła. Tam próbowała zagadywać Juleczka, żeby się nie stresował. Zaraz będzie, że Boże, pięćdziesiąt złotych, że mówię tak dużo. Odnośnie tego ulewania to... <laughs> Jezu, Witek, jak ty tutaj wyglądasz, jak był duży. O, zaczyna się.
Generalnie Witek y, ulewa i w aucie o tyle jest to problem. I w ogóle jak Julek miał dwa tygodnie, to byliśmy już nad morzem. A teraz przyjechanie do moich rodziców jest dla mnie tak stresującą rzeczą, że... Gdzie Witek i tak w tym foteliku ma mega, mega fajną pozycję. Ale dobra, ruszam, bo zaraz będzie ryk. No właśnie.
Wow, wow, wow.
Julek tak się zmienił teraz przez tą nową <laughs> fryzurę.
No, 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 no.
Jest taki dorosły. Urosłeś o co najmniej pięć lat.
Nie.
Tak, pokaż się, jak ładnie wyglądasz. No, pokaż. Uśmiechniesz się?
Nie.
Nie? Nie masz czasu?
Nie ma.
Mhm.
Nie ma.
Pokaż się.
Tutaj.
Co tam masz?
Tak.
Robisz zupę?
Nie.
A co robisz?
Ty babeki.
Koparki masz?
To.
Zobaczymy, jaka będzie reakcja taty, jak cię zobaczy, tak?
Tata.
Tak, jak masz takie krótkie włosy. Może jednak ci pomogę? Tak? Pomóc ci jednak?
O.
O, z dziećmi tak jest, tak? Ciężko.
Tego.
Ciężko, proszę.
Wstałem sobie rano i nie poznałem syna. Taki uczesany. Kto ma nową fryzurę?
Mama.
Mama ci zrobiła fryzurę?
Chodzi.
I pani?
Nie.
Ładną masz fryzurę.
Nie.
Podobają ci się twoje włosy?
Nie.
Co?
Nie.
Wcześniej mówiłeś co innego, że nie chciałeś już długich. Julek, upadłeś?
Tak.
Wszystko cię boli?
Tak.
Boli cię strasznie noga?
Tak.
I, i oko też cię boli, tak?
Tak.
I włosy?
Tak.
Tutaj y, dywan mu się zahaczył i Julek, jak ty się przewracasz o ten dywan?
Bam.
Ojej, i co teraz się boli? Boli, uszy cię bolą?
Tak,
Uszy i jeszcze no, nos cię boli chyba też, nie? A włosy cię bolą, jak upadłeś?
Nie.
Tutaj o ten dywan, tak? I się przewracasz o niego.
Bam.
Ojejku. I teraz sobie złamałeś rękę?
Nie. Tak.
Lewą czy prawą?
Tutaj.
Tu cała ręka jest złamana? To jest mały agent. Mały aktor, tak Julek? Dywan jest równy, ale on i tak wie, że musi przez niego upaść, tak? Ćwiczymy scenkę rodzajową, upadanie przez dywan. I teraz jak upadasz przez dywan? Uwaga, idziesz, Julek?
Tak.
Idziesz i upadasz.
Wow.
Oj, nie upadłeś teraz.
Bam.
Ajajaj, czy wszystko u ciebie w porządku, Julku?
Tak.
Czy potrzebujesz pomocy?
Nie, tak.
Co mam?
Tu.
O, teraz naprawdę, tak? Ojejku, mój mały aktorzyna. Daj, tata pocałuje.
Tutaj.
Gdzie? Plecy?
Tak.
Zrób papa. To powiedz yo, yo, yo.
Ja, ja, ja. Pa, pa.
I nara!